100 myśliwców Rafale, systemy obrony powietrznej SAMP/T, rakiety i bomby lotnicze. Wołodymyr Zełenski i Emmanuel Macron podpisali historyczne porozumienie o długoterminowej współpracy Ukrainy i Francji. W nim Ukraina planuje zakupić ogromną ilość sprzętu wojskowego i broni od Francji. Ale to nie jest jedyna rzecz, którą warto wiedzieć o tej umowie. Wszyscy mówią o 100 myśliwcach, systemach obrony powietrznej i tak dalej. Ale Emmanuel Macron oświadczył, że do Bożego Narodzenia koalicja zdecydowanych przejdzie do nowego etapu rozmieszczenia sił wojskowych Europy dla Ukrainy. Jednocześnie Emmanuel Macron oświadczył, że został podpisany dokument, zgodnie z którym zapowiedziano pełną odbudowę sił zbrojnych Ukrainy po podpisaniu rozejmu. Według niego jest to konieczne, aby przeciwstawić się możliwej nowej rosyjskiej agresji. A później komisarz Unia Europejska do spraw obrony zaproponował wykorzystanie armii ukraińskiej do ochrony wschodniej. Według słów ukraińskiej. Nazywam się Oleksij Pieczy. Porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał. Zostawcie lajka, napiszcie dowolny obszerny komentarz pod tym odcinkiem, subskrybujcie także mój kanał na Telegramie Pieczy News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu, tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić za pomocą dowolnej formy donacji lub płatnej subskrypcji, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Wybierzcie dowolną, wygodną dla Was formę. Będę wdzięczny za każde Wasze wsparcie. Możecie też użyć kodu QR widocznego na ekranach. A więc prezydenci Ukrainy i Francji, Wołodymyr Zełenski i Emmanuel Macron w poniedziałek podpisali deklarację intencji dotyczącą wzmocnienia zdolności obronnych Ukrainy, która przewiduje zakup przez Kijów 100 myśliwców Rafale od Francji w ciągu najbliższych 10 lat. Według Zełenskiego dokument pozwala Ukrainie kupić systemy Surface to Air Missile Platform T, radary, rakiety powietrze-powietrze i bomby lotnicze. Również już w tym roku rozpoczną się wspólne projekty między przemysłami obronnymi obu krajów. Państwa będą wspólnie produkować drony przechwytujące. Następnie Macron dodał, że Ukraina jako pierwsza ze wszystkich krajów zamawiających otrzyma nowoczesny system obrony przeciwlotniczej Surface to Air Missile Platform T, którego rozwój wciąż trwa. Nowe pokolenie systemu Surface to Air Missile Platform T jest jeszcze w fazie rozwoju, ale Francja zgodziła się, by po raz pierwszy rozmieścić je na Ukrainie. Dalej cytat Macrona. Ukraina zna już ten system obrony powietrznej, ale teraz pojawią się nowe, wzmocnione parametry. Systemy te otrzymamy jednak dopiero, gdyż są jeszcze opracowywane. Zełenski powiedział, że Ukraina oczekuje od Francji łącznie 8 takich systemów, ale najważniejsze porozumienie, które wywołało największe poruszenie, dotyczy właśnie przyszłego zakupu 100 myśliwców Rafale.
Swoją drogą, akcje firmy Dassault produkującej te myśliwce gwałtownie poszły w górę zaraz potem po podpisaniu memorandum. Ale od razu zaznaczę, że deklaracja intencji to zobowiązanie polityczne, a nie umowa zakupu, która zostanie zawarta później. Mimo wszystko, w oświadczeniu Pałacu Elizejskiego stwierdzono również, że porozumienie przewiduje finansowanie transakcji z programów Unii Europejskiej oraz planowane wykorzystanie zamrożonych rosyjskich aktywów, na co Unia Europejska jeszcze nie wyraziła zgody. I tutaj przypomnę, że wcześniej Wołodymyr Zełenski podpisał takie samo porozumienie ze Szwecją na zakup w przyszłości do 150 myśliwców Gripen E w ciągu następnej dekady. To znaczy, że na dziś mamy już memorandum na zakup 250 zachodnich myśliwców, ale finansowanie zakupu szwedzkich myśliwców również częściowo opiera się na zamrożonych rosyjskich aktywach. I moim zdaniem to dość sprytny ruch zespołu Zełenskiego, polegający na tym, że zamówienia już mogą być złożone i już same kraje europejskie będą lobbować konfiskatę rosyjskich aktywów, żeby opłacić zamówienia u własnych producentów. Kilka słów o myśliwcach Rafale. To taki ciężki koń, ponieważ jego ładowność wynosi imponujące 9,5 tysiąca ton. To mniej niż amerykański F-15, ale więcej niż wszystkie pozostałe zachodnie samoloty. Przy każdym locie Rafale może zabrać więcej uzbrojenia, co zwiększa jego skuteczność bojową. Cóż, najnowsza wersja odpowiada zestawowi cech generacji 4++. Jak wiecie, będzie dobrym uzupełnieniem szwedzkich Gripenów. Jednak, jak wspomniałem, to nie jedyny ustalony temat. Emmanuel Macron zapowiedział, że koalicja pracująca nad gwarancjami bezpieczeństwa dla Ukrainy planuje na Boże Narodzenie wejść w nowy etap rozmieszczenia sił. Emmanuel Macron oznajmił, że sztab koalicji wspierającej Ukrainę, dowodzony przez Francję i Wielką Brytanię, działa w pełni sprawnie od kilku tygodni. Dalej przytaczam jego cytat. Ten sztab jest wynikiem naszej pracy nad gwarancjami bezpieczeństwa w ramach koalicji chętnych. Stworzyliśmy plan działania, a 60 integratorów już pracuje w Paryżu. Koordynują konkretne wkłady, pracę koalicji na rzecz siły. Głównym celem pracy koalicji jest przygotowanie rozmieszczenia sił, które będą gwarantować bezpieczeństwo w określonej odległości od linii styku po zawieszeniu broni. Chodzi także o wsparcie, odbudowę i regenerację sił zbrojnych Ukrainy, aby zapobiec możliwości nowej agresji ze strony Rosji. Jesteśmy gotowi i zgodnie z planem na Boże Narodzenie rozpoczynamy nowy etap rozmieszczania sił. I właśnie tam osobno zwróciłem uwagę na to, że Macron Zapowiedział pełną odbudowę sił zbrojnych Ukrainy po podpisaniu rozejmu. Cytat. Dokument, który dziś podpisaliśmy, wpisuje się w nowy moment reintegracji odbudowy sił zbrojnych Ukrainy po rozejmie, aby siły zbrojne Ukrainy były silne i mogły zapobiegać nowej agresji. Mamy również nadzieję na stworzenie europejskich instrumentów w dziedzinie obronności, w szczególności instrumentu SAFE, gdzie chcemy zapewnić europejskie preferencje i sponsorować obronność, i dodatkowo instrument ERA. Fundusz ERA, gdzie chcemy skierować środki właśnie na potrzeby obronne Ukrainy. Wszystko to świadczy o tym, że żadnej demilitaryzacji Ukrainy, o której marzy Putin, nie będzie, ale jednocześnie nastąpi integracja sił zbrojnych Ukrainy z europejskimi siłami bezpieczeństwa. Jeśli działania wojenne na Ukrainie zakończą się porozumieniem pokojowym, ukraińskie wojska mogą zostać skierowane do ochrony wschodnich granic Unii Europejskiej przed Rosją. O tym dziś poinformował komisarz europejski do spraw obrony Andrius Kubilius i według niego oddziały sił zbrojnych Ukrainy mogą zostać zakwaterowane obok brygady Bundeswehry na Litwie. Dalej cytat. Byłoby dobrze, gdyby doświadczona w boju armia ukraińska po ustanowieniu pokoju na Ukrainie była gotowa być obecna we wszystkich krajach naszego regionu przygranicznego. Obok niemieckiej brygady i rotujących się amerykańskich batalionów. No i wiecie, ktoś widzi w tym oświadczeniu manipulację. Rosyjska propaganda już na całego krzyczy, że Europa sama nie potrafi się bronić i będzie walczyć Ukraińcami. Ja natomiast widzę w tym oświadczeniu integrację sił zbrojnych Ukrainy z europejskim systemem bezpieczeństwa, co jest nieuniknione, jeśli chcemy wstąpić zarówno do NATO, jak i do Unia Europejska. Tutaj postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i zostawcie lajka. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć!